Witam. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gry Death Trash, w którym będziemy eksplorować sobie zewnętrzne terytorium bunkru 17. No dzień dobry, może byśmy sobie zjedli. Ups. Ej. Dobra, nie żyjesz. Mamy dwie amunicje do shotguna, wolałbym tego nie wykorzystywać. Tak myślałem. Śmierdziało mi to jakąś pułapką taką. Backstab. Dobra, nie żyje. No odwróć się. Mam rozumieć, że jak się nie wyleczy, to skończę jak ten potwór. Dobra, tu nie idę tędy. Aha, coś tu mamy. A wrąbię ich na tą pułapkę. Ciekawe czy... No, powiem szczerze, to było warte uwagi. Czyli czasem jednak lepiej pomyśleć i pozostawiać sobie pułapki. A no, mieczyk lepszy. Dobra. Szybszy i konkretniejszy. Znaczy no w sumie w końcu mamy jakąś normalną broń, można by powiedzieć. Z drugiej zaś strony... O właśnie, Zirkon. Dawaj Zirkona. Z drugiej zaś strony powiem wam szczerze, że widzę, mogliśmy sobie naokoło obejść tych przeciwników, żeby z nimi nie walczyć, ale co to za przyjemność z gry. Dobra, wchodzimy do bunkru. O, dobra. Dawaj amunicja. Boże, jakby były jakieś kary za jedzenie tego mięsa, to ja bym je miał non-stop. Dobra, musiałem się napić. Dobra, mamy kolejnych dwóch. Ja jestem ciekawy, dlaczego ci nie atakują tych.
Może pożywiają się tym samym mięsem, czy coś, nie wiem. Odczep się! You've reached level 3. Shotgun w ogóle takie słaby damage zadaje, aż dziwne. Dobra, to możemy zdekonstruktować. Jednego rifla mogę też zdekonstruktować. Miecz tak samo. To można sprzedać, to można sprzedać, to jest jedzonko. Intoxicating, refreshing. Sickness. Czemu jestem sickness? It's running and producing electricity. Nie wiem, że co, że mogę za darmo żygać teraz? Czy coś? Nie wiem. No mniejsza z tym. I odwracaj się przypadkiem. Bardzo dobrze. Czemu wy tacy silni jesteście? Jacyś dziwni. Dobra. O, Cyan Key. Mamy pełno jakichś itemków. Za niedługo mi się miejsce w ogóle skończy. Teraz tak. Możemy sobie postać ulepszyć. Weźmiemy sobie zdrówko. Skilla weźmiemy sobie Melee Sharp. Co by tu... Dobra, wezmę Rifles. Na razie postać jest jako tako ulepszona w miarę możliwości. O, moglibyśmy się pożywić w sumie. Dobra, odwróć się. Uff. Udało się. Dobra, wszystko zebrane. No dobra. Teraz tak. Mamy dwa small pistole, jednego możemy zdekonstruktować, miecz tak samo. Będziemy mieli więcej miejsca w ekwipunku. Mamy dwa wytrychy. No i sobie oczywiście zjemy mięsko.
A, Cyan Key'a to było trzeba użyć, dobra. To na razie. No dobra, nieważne, wezmę sobie to. Looks like I can open the machine and grab the insides. Take the machine core. I have it. That might be the machine core I was looking for. No i teraz sobie poeksplorujemy tutaj troszeczkę. Poglądamy, co się tu dzieje. O, skubany, co ty masz? Energy gun jakiś. To może być fajna zabawka. Ups. Uff. Udało się. Dobra, zobaczmy w ogóle, co tu było. Spiked Cap zadaje lepsze obrażenia, ale za to jest normalny, a nie szybki. Dobra, shotguna, już do shotguna nie mam amunicji. To jest rate of fire 0.11, to jest 0,5. Dobra, weźmiemy sobie to. Trzy naboje tylko, do czego mam najwięcej? Ups. Misklik mały. Dobra, tutaj mamy 14. Red bandana. Resistance na fire, ale to na fire to my nie potrzebujemy, bo jeszcze żadnej styczności z ogniem żeśmy nie mieli. Przynajmniej na razie oczywiście. High tech. Potrzebujemy jeden. A nie mamy w ogóle. Dobra, pełno jakichś tutaj mamy przedmiocików. Myślę, że w backstab też można zainwestować coś. Nie jest może to aż tak częste, ale zadaje konkretny damage. Daje taki head start w walce. There is a hole in it. Somebody must have gotten the insides. No naprawdę?
Dobra. Zapominam cały czas o tym, że mam te zdolności jeszcze specjalne. Inventory full. Mam dwa save offy, też możemy zrekonstruktować. Sobie zjemy. Dobra. Tu idziemy do wyjścia i tu chyba jeszcze coś jest. No dokładnie. Wybuchający gość. No i tak to poza tym niczego nie ma. Zobaczmy jeszcze jedną rzecz. Okej, to też mamy tutaj pozbierane, widzę. Get medical scanner. Okej, więc teraz nasze zadanie to przedostać się z powrotem do miasteczka i odebrać skaner od tej dziewojki. Ech. No i przy okazji oddać kolektorom wnętrze tej maszyny. To już jesteśmy wolni, bo żeśmy wyeksplorowali to. O, jeszcze tutaj coś jest. Roślinka. No i dobra, idziemy do Tauris. Dobra. Teraz on stał przy tej statuetce takiej babeczki. Gdzie to było? Tu? Nie, to chyba tą maszynę mi pokazywało. Napełnimy się energią. High tech skill missing. Drzwi zamknięte były?
No dobra, kolego, gdzie ty jesteś? O, Hexenfinger. To była ta babeczka starsza. O, tutaj. Dobra. Did you find the machine core already? This is it, right? Hey, that looks a lot like the part described to me. Well done, stranger. Let's meet at the Puke Bar in few days. In few days. Few days to nie teraz. Dobra, w takim wypadku teraz możemy się przedostać do portalu. Znaczy no, do tego teleportera. I przedostaniemy się do Underground. A, jeszcze nie do Underground. Pierw muszę przecież skaner zebrać. No tak, zapomniałem o tym przecież. Ona była gdzieś tutaj w pobliżu. Tutaj chyba. Nie. Nie, nie tutaj. Tam? Wiem, że jakoś na początku u niej byłem. Też nie. Było takie większe to pomieszczenie trochę. Tam też nie. Tutaj. Bo tu pamiętam była ta skrzyneczka, co ją okradłem. Znaczy szafka. <laughs> Nie, nie tutaj. Tutaj. Albo i też nie. No come on, gdzie ty jesteś, lekarko? Tutaj? Masakra. Naginaj, naginaj. Dawaj, dawaj, się nie poddawaj.
O, miała drzwi zamknięte skubana. Hello, do you need anything? Do you have a spare medical scanner? What for? Mortus wants to examine me and needs better equipment for that. Mortus said I would give you one? Yes. Alright, I guess I could lend it to Mortus. Here. Thank you. Dobra, teraz się możemy przedostać z powrotem do niego. Jedno zadanie już mamy za sobą. Mianowicie zadanie dla kolektorów. Teraz będziemy mieli zadanie dla Mortusa za sobą. You return. I have all the items you wanted. Nice, give them to me. Good, let me prepare this. Alright, I've adjusted the frequency of the scanner to listen to any flesh activity. Let me see. Yes, there's definitely some activity. Not much through. Would be interesting to see how the flesh nexus reacts to your body if it's enhanced by octagon fluid. The flesh nexus. It's my name for the web of flesh that fills these caves. It has mass, tentacles and nodes. There's a remarkable node here at the back of this cave. Here, let me apply some of that octagon fluid to your skin. If I am correct, then this should make you a lot more attractive to the Nexus. Go over to the node and give it a try. Gdzie to niby jest? Under the microscope, examine the flesh nexus. Tu? No nie, no stąd to się wychodzi. Tam na dole, gdzie te pająki były? O, Zirkon pominąłem. Gdzie może być ten Flesh Nexus?
Muszę jeszcze raz iść do niego się zapytać. Myślałem, że to tutaj będzie, ale chyba tak nie bardzo trochę. Ewentualnie. Ale nie, ona mi raczej też niczego nie powie. <clears throat> A, tutaj może? No chyba też nie bardzo. Mortus. Gdzie ty masz ten Flesh Nexus? A tutaj! The Flesh Nexus is calling you. Try to answer. You reach out and there is something or someone reacting to you. The sensation increases and now you feel a thousand eyes fixed on you. You try to speak, but you have no voice. A moment passes and you feel the presence vanishing again. You return. I examine the Flesh Nexus and it reacts to me. I feel like I could communicate with it, even. Only my voice is not strong enough or something like that. Fascinating. How would you get a stronger voice for that? <laughs> I don't know really. It's that flesh tentacle creature I told you about. Interesting. Yes, worth a shot, I guess. Okay, I'll go talk to it. Anything else? Dobra, w takim wypadku wydaje się, że będziemy rozmawiać z Krakenem, tak? Tak, learn from the flesh Kraken how to talk to the flesh. No cóż, to będzie temat naszego następnego odcinka. W tym momencie zakończymy sobie naszą podróż i w kolejnym odcinku będziemy działać dalej. Dzięki za uwagę. Do zobaczyska.